Stefan Grabiński. Ultima Thule. Lat temu już 10. Zdarzenie przybrało już kształty rozwiewne, niemal senne. Zasnuło się błękitną mgłą rzeczy minionych. Dziś wygląda jak wizja lub jak szalone marzenie, a jednak wiem, że wszystko do najdrobniejszych szczegółów było naprawdę tak, jak pamiętam. Od owej chwili wiele zajść przesunęło się przed moimi oczyma. Dużo przeżyłem i nie jeden cios spadł na osiwiałą mą głowę. Lecz wspomnienie wypadku pozostało niezmienione. Obraz dziwnej chwili wyrzeźbił się w duszy głęboko na zawsze. Patyna czasu nie przyćmiła silnego rysunku. Owszem, zda mi się, z lat ubiegiem podkreśla cienie w sposób tajemniczy. Byłem wtedy kierownikiem ruchu w Krępaczu, małej, śródgórskiej stacji niedaleko granicy. Z mojego peronu widać było jak na dłoni wydłużony, szczerbaty łańcuch rubieży. Krępacz był przedostatnim przystankiem na linii zmierzającej ku pograniczu. Poza nimi w odległości 50 kilometrów były jeszcze tylko szczytniska. Końcowa stacja kraju, w której stróżował czujny jak żuraw kresowy Kazimierz Joszt, kolega po zawodzie i przyjaciel. On sam lubiał porównywać siebie z Charonem, a stację powierzoną swej pieczy przemianował antycznym trybem na Ultima Thule. Widziałem w tym dziwactwie nie tylko reminiscencję ze studiów klasycznych, gdyż racja obu nazw tkwiła głębiej, niż by się na pozór zdawało. Okolica szczytnisk była dziwnie piękna. Chociaż oddalona od mojego posterunku ledwo o 3 kwadranse drogi pociągiem osobowym, zdradzała zasadniczo odrębny i swój charakter, jakiego nie spotykało się nigdzie w tych stronach. Malutki budynek stacyjny, przytulony do potężnej, granitowej ściany spadającej prostopadle w dół, przypominał jaskółcze gniazdo przypięte do wnęki skalnej. Wokoło spiętrzone na 2000 metrów szczyty grążyły w półmroku przestrzeń, stacje i magazyny. Posępny smutek zwiany szczuł olbrzymów owiał nieuchwytnym całunem kolejową przystań. W górze kłębiły się wieczorne mgły i staczały w dół turbanami mokrych oparów. Na poziomie 1000 metrów, mniej więcej w połowie swej wysokości, tworzyła ściana Gzems w kształcie olbrzymiej platformy, której żłobienie niby czarę wypełniało po brzegi modro-srebrzyste jezioro.
Parę zaskórnych strumieni, zbratawszy się potajemnie w trzewiach góry, biło z jej boku tęczowym łukiem siklawy. Po lewej usłoń skały w zarzuconym na ramiona wiecznie zielonym płaszczu jodeł i limb. Po prawej dzikie urwisko z kosodrzewiną, naprzeciw. Niby słup kresowy, nieugięta grań wichru. Nad nią przestrzeń nieba pochmurna lub pod brzask zrumienioną zorzą porannego słońca. Poza nią świat inny, obcy, nieznany. Dzika, zamknięta ustroń, groźną poezją szczytów owiana rubież. Stację łączył z resztą przestrzeni długi, w skale wykuty tunel. Gdyby nie on, izolacja zakątku byłaby zupełną. Ruch kolejowy zabłąkany pomiędzy samotne turnie malał, słabł, wyczerpywał się. Nieliczne pociągi, niby bolidy wytrącone z ruchu centralnego, wyłaniały się rzadko z czeluści tunelu i zajeżdżały przed peron cicho, bezgłośnie, jakby w obawie, by nie zmącić zadumy górskich geniuszy. Nikłe wibracje wniesione za ich przybyciem wśród górskie zacisze tężały rychło i krzepły wyklęte. Po opróżnieniu wagonów maszyna szybowała parę metrów poza peron i pociąg podjeżdżał pod sklepistą w granitowej ścianie wykutą halę. Tu stał długie godziny, wypatrując mroki pieczary oczodołami pustych okien w oczekiwaniu na zmianę. Gdy nadszedł upragniony towarzysz, opuszczał leniwo skalne schronienie i odchodził w świat życia, w ognisko mocno grających tętn. A tamten zajmował jego miejsce. I znów stacja zapadała w senne drzemanie spowite kwefem mgieł. Ciszę odludzia przerywał chyba skwir orląt po okolicznych żlebach lub szmer staczających się w parowy piargów. Lubiałem tę górską pustelnię ogromnie. Była dla mnie symbolem tajemniczych krańców, jakimś mistycznym pograniczem dwóch światów, jakby zawieszeniem między życiem a śmiercią. W każdą wolną chwilę, powierzywszy krępacz opiece mego asystenta, jeździłem drezyną w odwiedziny do Szczytnisk do kolegi Joszta. Przyjaźń naszą starą, bo zawartą jeszcze na szkolnej ławie, wzmocniła wspólność zawodu i bliskie sąsiedztwo. Zżyliśmy się z sobą bardzo i dzięki częstej wymianie myśli stopili w przedziwną jedność. Joszt nigdy wizyt nie oddawał.
Nie ruszę się już stąd ani krokiem, odpowiadał zwykle na moje wymówki. Tutaj mi już zostać do końca, bo czyż nie pięknie? Dorzucał po chwili, obejmując zachwyconym spojrzeniem otoczenie. Przyznawałem w milczeniu i wszystko wracało do dawnego porządku. Niezwykłym człowiekiem był kolega Joszt, ze wszechmiar dziwnym. Mimo swej iście gołębiej łagodności i bezprzykładnej dobroci nie cieszył się sympatią w okolicy. Górale zdawali się stronić od naczelnika stacji, z daleka schodząc mu z oczu. Przyczyna leżała w dziwacznej opinii, którą sobie o nim nie wiadomo jak ludzie urobili. Joszt uchodził wśród ludu za widuna i to w ujemnym tego słowa znaczeniu. Mówiono, że przewiduje u bliźnich przywilej śmierci, że niejako przeczuwa chłodny jej powiew na twarzach wybrańców. Ile w tym było prawdy, nie wiem. W każdym razie zauważyłem w nim coś, co mogło zaniepokoić umysł wrażliwszy i skłonny do przesądów. Utkwił mi mianowicie w pamięci następujący dziwny zbieg okoliczności. Był w Szczytniskach między funkcjonariuszami stacyjnymi zwrotniczy nazwiskiem Głodzik, pilny i sumienny pracownik. Joszt bardzo go lubiał, traktując nie jak podwładnego, lecz jak kolegę i towarzysza zawodu. Pewnej niedzieli, zjechawszy jak zwykle w odwiedziny, zastałem Joszta w posępnym nastroju. Był chmurny jakiś i ponury. Zapytany o powód, zbył mnie zrazu niczym i gwałtem nadrabiał miną. Wtem nawinął się Głodzik. Coś tam meldował, prosił o dyspozycję. Naczelnik bąknął ni to, ni owo, popatrzył mu dziwnie w oczy i uścisnął jego szorstką, sprasowaną rękę. Zwrotniczy odszedł zdumiony zachowaniem się przełożonego, kręcąc z niedowierzaniem swoją dużą, kędzierzawą głową. Biedak, szepnął Joszt, patrząc smutno za nim. Dlaczego? Zapytałem, nie pojmując całej tej sceny. Wtedy Joszt wytłumaczył. Miałem zły sen tej nocy, mówił, unikając mego spojrzenia. Bardzo zły sen. Ty wierzysz w sny? Niestety, ten, który śniłem dzisiaj, jest typowym i nigdy nie zawodzi. Widziałem dzisiejszej nocy starą, zapadłą ruderę z powybijanymi szybami. Ile razy mi się wyśni ten przeklęty budynek, jest nieszczęście. Ale w jakim związku pozostaje to ze zwrotniczym? W jednym z pustych okien ujrzałem wyraźnie zarysowaną jego twarz. Wychylił się z tej czarnej nory i powiał ku mnie swą kraciastą chustą, którą zawsze nosi na szyi. I cóż stąd? To był gest pożegnalny. Ten człowiek wkrótce umrze. Dziś, jutro, za lada chwilę.
Sen, mara, Bóg, wiara. Usiłowałem go uspokoić. Joszt uśmiechnął się tylko z przymusem i zamilkł. A jednak tegoż dnia wieczorem zginął Głodzik wskutek własnej pomyłki. Wprowadzona w błąd jego fałszywym sygnałem maszyna ucięła mu obie nogi, wyzionął ducha na miejscu. Wypadek wstrząsnął mną do głębi i przez długi czas unikałem z Josztem rozmowy na ten temat. W końcu, może w rok potem, zagadnąłem raz niby od niechcenia. Od kiedy miewasz twe złowróżbne przeczucia? O ile pamiętam, nigdy dawniej nie okazywałeś podobnych właściwości. Masz słuszność, odparł niemile tknięty, poruszony kwestią. Ta przeklęta właściwość rozwinęła się u mnie dopiero później. Wybacz, że cię nękam tą niemiłą sprawą, lecz radbym znaleźć środek do wyzwolenia cię z fatalnego daru. Kiedy zauważyłeś to u siebie po raz pierwszy? Mniej więcej przed 8 laty. Więc rok po twym przesiedleniu się w te strony. Tak, w rok po przeniesieniu mnie do Szczytnisk. Wtedy to w grudniu, w samą Wigilię przeczułem śmierć Groceli, ówczesnego wójta. Historia stała się powszechnie znaną i w ciągu kilku dni zjednała mi złowieszczy przydomek Widuna. Górale zaczęli uciekać przede mną jak przed puszczykiem. Dziwne, a jednak coś w tym tkwić musi. Zachodziłby tu zatem klasyczny przykład na tak zwany drugi wzrok, o którym swego czasu naczytałem się dużo w księgach starej magii. Podobną właściwością obdarzeni być mają dość często górale szkoccy czy iryjscy. Tak, i ja studiowałem dzieje tego objawu z łatwym do zrozumienia zainteresowaniem. Zdaje mi się nawet, że znalazłem w ogólnych zarysach przyczynę. Twoja wzmianka o puszczykach szkockich bardzo trafiła, lecz tylko wymaga paru słów uzupełnienia. Oto zapomniałeś dodać, że ci znienawidzeni przez otoczenie, niejednokrotnie wypędzani jak trędowaci poza obręb wsi nieszczęśliwcy, zdradzają swe zgubne zdolności tylko tak długo, dopóki przebywają na wyspie. Przeniesieni na kontynent tracą żałobny swój dar i niczym nie różnią się od przeciętnych osobników. To szczególne. To, co mówisz, świadczyłoby więc o tym, te to wybitnie psychiczne zjawisko przecież zależnym jest od czynników natury chtonicznej. Istotnie, fenomen ten ma dużo w sobie składników tellurycznych. Jesteśmy synami Ziemi i podlegamy jej potężnym wpływom nawet w dziedzinach oderwanych pozornie od jej podłoża. Czy objawy własnego jasnowidztwa wywodzisz z podobnych źródeł? Zapytałem po chwili wahania. Naturalnie. Wpływa na mnie otoczenie, pozostaje pod działaniem tutejszej atmosfery. Mój złowieszczy przymiot wynikł z nieubłaganą logiką z duszy tej okolicy. Żyję na pograniczu dwóch światów.
Ultima Thule, szepnąłem, schylając głowę. Ultima Thule, powtórzył jak echo Joszt. Umilkłem przejęty uczuciem lęku. Po czasie, otrząsnąwszy się z wrażenia, zapytałem. Dlaczego, zdając sobie tak jasno sprawę z wszystkiego, nie przeniosłeś się dotąd w inne strony? Nie mogę. W żaden sposób nie mogę. Czuję, że gdybym się stąd usunął, postąpiłbym wbrew swemu przeznaczeniu. Przesądny jesteś, Kazik. Nie, to nie jest przesąd, to przeznaczenie. Mam głębokie przekonanie, że tylko tutaj, na tym skrawku ziemi, mam spełnić ważną jakąś misję. Jaką, nie wiem jeszcze dokładnie, mam tylko słabe jej przeczucie. Urwał, jakby zląkłwszy się tego, co powiedział. Po chwili, zwracając swe siwe, prześwietlone blaskiem zachodu oczy na skalistą ścianę rubieży, dodał szeptem. Wiesz, nieraz zdaje mi się, że tu, z tą prostopadłą granią, kończy się świat widzialny, że tam, po drugiej stronie, zaczyna się świat inny, nowy, jakieś nieznane w ludzkim języku mare tenebrarum. Spuścił znużone purpurą szczytu oczy ku ziemi i zwrócił się w stronę przeciwną ku przestrzeni kolejowej. A tutaj, dorzucił, tutaj kończy się życie. Oto jego ostatni wysiłek, ostatnia krańcowa odnoga. Tutaj wyczerpuje się jego twórczy rozmach. Przeto stoję tu jako strażnik życia i śmierci, jako powiernik tajemnic z tej i tamtej strony grobu. Domawiając tych słów, spojrzał mi głęboko w twarz. Był piękny w tej chwili. Natchnione spojrzenie zamyślonych oczu, oczu poety i mistyka, skupiło w sobie tyle ognia, że nie mogłem znieść ich promiennej mocy i pochyliłem ze czcią głowę. Wtedy zadał mi końcowe pytanie. Czy wierzysz w życie po śmierci? Podniosłem powoli głowę. Nic nie wiem. Ludzie mówią, że jest tyle dowodów za, co i przeciw. Rad byłbym uwierzyć. Umarli żyją, powiedział mocno Joszt. Nastało długie, wsłuchane w siebie milczenie. Tymczasem słońce, zakreśliwszy łuk nad zębatym żlebem, skryło tarczę poza jego zrębem. Już późno, zauważył Joszt. I cienie wychodzą z gór. Musisz dziś wcześniej spocząć. Zmęczyłeś się jazdą. I na tym zakończyliśmy pamiętną naszą rozmowę. Odtąd ani razu już nie mówiliśmy o rzeczach ostatecznych, ani o groźnym darze drugiego wzroku. Wystrzegałem się dyskusji na ten niebezpieczny temat, gdyż widocznie sprawiała mu przykrość. Aż pewnego razu on sam przypomniał mi swe ponure zdolności. Było to 10 lat temu, w środku lata, w lipcu. Daty tych zdarzeń pamiętam dokładnie, wraziły się w pamięć na zawsze.
Było to w środę, 13 lipca, w dzień świąteczny. Jak zwykle rano przyjechałem w odwiedziny. Mieliśmy razem ruszyć ze strzelbami w sąsiedni parów, gdzie pojawiły się dziki. Zastałem Joszta w nastroju poważnym, skupionym. Mówił mało, jakby zajęty upartą myślą, strzelał źle, w roztargnieniu. Wieczorem na pożegnanie uściskał mnie gorąco i podał zapieczętowany list w kopercie bez adresu. Słuchaj, Roman, mówił drżącym ze wzruszenia głosem. Mają zajść w życiu moim ważne przemiany. Być może będę zmuszony wyjechać stąd na dłuższy czas i zmienić miejsce pobytu. Jeśli by to rzeczywiście nastąpiło, otworzysz ten list i odeślesz pod adresem zawartym wewnątrz. Sam nie będę mógł tego uskutecznić z rozmaitych powodów, których obecnie nie wymienię. Zrozumiesz to później. Chcesz mnie opuścić, Kaziu? Zapytałem zdławionym od bólu głosem. Dlaczego? Czy otrzymałeś jakąś smutną wiadomość? Dlaczego wyrażasz się tak niejasno? Zgadłeś. Ujrzałem dzisiaj we śnie znowu rozwalony dom, a w jednej z jego czeluści postać osoby bardzo mi bliskiej. Oto wszystko. Żegnaj, Romku. Rzuciliśmy się sobie w ramiona na długą, długą chwilę. Za godzinę byłem już u siebie i targany burzą sprzecznych uczuć wydawałem instrukcje jak automat. Tej nocy nie zmrużyłem oka, niespokojnie przechadzając się po peronie. Nad ranem, nie mogąc znieść dłużej niepewności, zatelefonowałem do Szczytnisk. Odpowiedział natychmiast, dziękując serdecznie za troskliwość. Głos jego spokojny i pewny, treść słów pogodna, niemal żartobliwa, podziałały kojąco. Odetchnąłem. Czwartek i piątek upłynęły spokojnie. Co parę godzin porozumiewałem się z Joszem telefonicznie, za każdym razem otrzymując odpowiedź uspokajającą. Nie zaszło nic ważnego. Podobnie rzecz miała się w sobotę w ciągu dnia. Zacząłem odzyskiwać zachwianą równowagę i udając się na spoczynek koło 9:00 wieczór w lokalu służbowym, zwymyślałem go przez tubę telefonu od puszczyków, kruków i tak dalej, złowieszczych stworzeń, które same nie mogąc znaleźć spokoju, innym go zamącają. Przyjął wyrzuty w pokorze i życzył mi dobrej nocy. Jakoż wkrótce zasnąłem twardo. Spałem godzin parę. Nagle wśród najgłębszego snu usłyszałem nerwowe dzwonienie. Na pół przytomny zerwałem się z otomany, zasłaniając oczy przed rażącym światłem gazu w lampie.
Dzwonek wzywał powtórnie. Podbiegłem do aparatu, przykładając ucho do receptora. Mówił Joszt urywanym głosem. Wybacz, że ci przerywam sen. Wyjątkowo muszę puścić dziś wcześniej. Towarowy numer 21. Trochę mi nieswojo. Odejedzie za pół godziny. Wydaj odpowiedni Ha! Błonka, wydawszy parę chlapliwych tonów, nagle przestała drgać. Nadsłuchiwałem z tętniącym głośno sercem, czy czegoś nie usłyszę, lecz daremno. Z tamtego końca drutu szło ku mnie głuche milczenie nocy. Wtedy sam zacząłem mówić. Pochylony ku otworowi aparatu rzucałem w przestrzeń słowa niecierpliwe, wyrazy bólu. Odpowiadała kamienna cisza. Wreszcie, zataczając się jak pijany na nogach, odszedłem w głąb pokoju. Wyciągnąłem zegarek i spojrzałem na tarczę. Było 10 minut po 12 w nocy. Odruchowo porównałem czas ze zegarem ściennym nad biurkiem. Rzecz dziwna. Zegar stał. Znieruchomiałe indeksy zasunięte jeden na drugi znaczyły godzinę 12. Zegar stacyjny przestał chodzić od 10 minut, to jest od chwili gwałtownego urwania rozmowy. Zimny dreszcz wstrząsnął mym ciałem. Stanąłem bezradny w środku pokoju, nie wiedząc dokąd się zwrócić, co począć. W jakiejś chwili chciałem wsiąść na drezynę i popędzić co sił do szczytnisk, lecz w porę wstrzymałem się. Nie mogłem teraz opuszczać stacji, asystenta nie było, służba pospana, a nadzwyczajny pociąg towarowy lada chwila mógł zajechać przed peron. Bezpieczeństwo krępacza spoczywało wyłącznie na moich barkach. Nie pozostawało nic innego jak czekać. Więc czekałem, jak ranny zwierz, rzucając się z kąta w kąt pokoju. Czekałem z zaciśniętymi ustami, co chwilę wychodząc na peron i nadsłuchując sygnałów. Wszystko na próżno. Nic nie zapowiadało przybycia pociągu. Więc znów wróciłem do biura, by okrążywszy parę razy pokój, ponowić próbę z telefonem. Bezskutecznie. Nikt nie odpowiadał. W dużej stacyjnej sali oświetlonej oślepiająco białym światłem gazu uczułem się nagle ogromnie samotny. Jakiś lęk dziwny, nieokreślony, ujął mnie w drapieżne pazury i trząsł, że zacząłem dygotać jak w febrze.
Usiadłem znużony na otomanie i ukryłem twarz w dłonie. Bałem się patrzeć przed siebie, by nie spotkać czarnych palców zegara, wskazujących niezmiennie godzinę północy. Jak dziecko bałem się spojrzeć otwarcie dookoła, by nie zobaczyć czegoś strasznego, co krew ścina lodem. Tak minęły 2 godziny. Nagle drgnąłem. Grały dzwonki telegrafu. Podskoczyłem do stołu, gorączkowo puszczając w ruch przyrząd odbiorczy. Z bloczku jęło powoli się wysnuwać długie, białe pasemko. Nachylony nad zielonym prostokątem sukna, ująłem w rękę pełzającą wstążkę i szukałem znaków. Lecz rulon był niezapisany, ani śladu rylca. Czekałem z wytężonym wzrokiem, śledząc ruch taśmy. Nareszcie pojawiły się pierwsze słowa w długich, minutowych odstępach, wyrazy ciemne jak zagadka, złożone z trudem wielkim i wysiłkiem, drżęką drżącą i niepewną. Chaos, mroczno, bezład snu, daleko, szary, świt, o! Jak ciężko, jak ciężko wyzwolić się. Wstręt, wstręt, szara masa, gęsta, cuchnąca, nareszcie oderwałem się. Jestem. Po ostatnim słowie nastąpiła dłuższa, parominutowa przerwa, lecz papier snuł się dalej leniwą falą i znów pojawiły się znaki, teraz już pewniej stawiane, śmielsze. Jestem, jestem, jestem. On, mój kształt leży tam, na sofie. Zimny, brrr, rozpada się powoli od wnętrza, obojętny mi już. Przychodzą jakieś fale, duże, jasne fale. Wir. Czujesz ten ogromny wir? Nie. Ty go czuć nie możesz i wszystko przede mną obecne. Wszystko teraz. Cudowny odmęt porywa mnie z sobą, porwał. Idę i już, idę. Żegnaj, Rom. Depesza nagle urwała się, aparat stanął. Wtedy prawdopodobnie zachwiałem się i upadłem na posadzkę. Tak przynajmniej utrzymywał asystent przybyły koło 3:00 nad ranem. Wszedłszy do biura, zastał mnie bez pamięci na ziemi z ręką owiniętą szarfami papieru. Oprzytomniawszy, zapytałem o pociąg towarowy. Nie przybył. Wtedy bez wahania wsiadłem na drezynę i wśród pierzchających mroków puściłem motor w stronę szczytnisk. Po półgodzinnej jeździe byłem na miejscu. Zaraz u wstępu spostrzegłem, że zaszło coś niezwykłego. Zwykle spokojną i samotną stację zalegał tłum ludzi cisnących się do lokalu służbowego.
Gwałtownie rozpychając gawieć, utorowałem sobie drogę do wnętrza. Tu zobaczyłem paru mężczyzn pochylonych nad sofą, na której leżał z przymkniętymi oczyma Joszt. Odtrąciłem jednego i przypadłem do przyjaciela, chwytając go za rękę. Lecz ręka Joszta zimna i sztywna jak marmur wysunęła się z mojej i opadła bezwładnie poza brzeg posłania. Na twarzy ściętej mrozem śmierci, w wichurze bujnych, popielatych włosów rozlany był cichy, błogi uśmiech. Udar serca, wytłumaczył stojący obok lekarz. Dziś o północy. Uczułem ostry, kłujący ból w lewej piersi. Odruchowo podniosłem oczy na zegar ścienny nad sofą. I on stanął w tragicznej chwili, i on wskazywał 12:00. Usiadłem na sofie przy zmarłym. Czy zaraz stracił przytomność? Zwróciłem się do lekarza. Na miejscu. Śmierć nastąpiła równo o 12:00 w nocy w chwili nadawania depeszy przez telefon. Gdy 10 minut po północy przybyłem zawezwany przez dróżnika, pan naczelnik już nie żył. Czy kto telegrafował do mnie między 2:00 a 3:00? Zapytałem wpatrzony w twarz Joszta. Obecni spojrzeli po sobie zdumieni. Nie, odpowiedział asystent, to wykluczone. Wszedłem do tego pokoju koło 1:00, by objąć funkcję po zmarłym i odtąd nie opuściłem lokalu służbowego ani na chwilę. Nie, panie naczelniku, ani ja, ani nikt inny ze służby tej nocy nie używał telegraficznego aparatu. A jednak, rzekłem półgłosem, dziś w nocy między 2:00 a 3:00 odebrałem depeszę ze Szczytnisk. Zapadło głuche, kamienne milczenie. Jakaś słaba, niedołężna myśl przebierała się z trudem do świadomości. List! Sięgnąłem do kieszeni, rozdarłem kopertę. Był przeznaczony dla mnie. Oto co pisał Joszt. Ultima Thule, 13 lipca. Drogi Romku, mam zginąć wkrótce, nagle. Człowiekiem, którego dziś we śnie widziałem w jednym z okien rudery, byłem ja sam. Może niebawem spełnię swą misję, a ciebie wybiorę na pośrednika. Opowiesz ludziom, dasz świadectwo prawdzie. Może uwierzą, że jest świat inny, jeśli zdołam. Żegnaj. Nie, do widzenia. Kiedyś po tamtej stronie. Kazimierz. Czytał Krystian Kieś.